Сина і Святого Духа. Амінь. Амін. Вірую Бога, Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, всього відомого і невідомого і віддиного Ісуса Христа, Сина Божого, Божого єдиного родного від Отця родженого перед всіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога дістаного, прожденого нього все сталося. Він для нас, людей і нашого ради спасіння зійшов із Спаси і воплотився з святого, святого і народній діві, і, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, і за Понтія Пилата, і, і страждав, і був похований, і, і, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і, і вознісся на небо, і, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, і мертвих а його царство не буде і кінця. І Духа Святого Господа Жадпоряжчого, що від Отця і Сина і Сходить, Jeszcze za ceny Synu błogosławnej i błogosławnej, z czołem ryb, czelem proroków. Wieruję w jedyno sercu, w suworną i apostolską certę. Powitaj, O Jezus Chryste, na niszczenie biegów, i życzluj, z nimi na metrach, i życia w Twoim imieniu. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź, Błogosławie Twoje, bądź wola Twoja jak w niebie, tak i na ziemi. Lid nasz nasuszny, daj nam się i prosty nam chroby dynarsze, jak my prośczajmy o w I nie wwady nas w ale wyzwój nas i pokał. się o pogłębienie naszej wiary, nadziei i miłości. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławioną od żywota Twojego, Jezusa. Święta Maryja, Maty Boża, maluj za nas narzecznych, nynie i w godzinę na śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski, pełna Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, mate Boże, maluj za nas grzesznych, nyni i w godzinu na śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Maty Boże, maluj za nas grzesznych, nyni i w godzinu na śmierci naszej. Amen. O Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu. Jak było krasy, na początku, w i na wieki Amen. Rozważać będziemy tajemnice chwalebne, tajemnica pierwsza, z martwych zmartwychwstanie Pana Jezusa. W tym dziesiątku chcę pomodlić się za Olenę, prosząc dla niej o potrzebne łaski, aby Pan Bóg pomógł jej rozwiązać trudności, kłopoty, w jakich się znalazła. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przytulestwo Twoje, bądź bola Twoja, jak on niebie, tak i na ziemi. Chlip nasz nasoszny, daj nam się I prosty nam nasi, nasze, jakie my proszczajemy, o się w I nie obwodnij nas z pokusów, ale wyzwali nas z widłogawą. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś to między niewiastami i błogosławiona od odżywota Twojego Jezus. Święta Maria, Maty Boże, mój na nas w Nyní v hodinu smrti łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona w żywota Twojego, Jezus. Święta Marii, Maty Boża, w Maryjo, Matko Boża, módl się nas grzesznych. w v hodinu smrti naszej ja. Zdraváš Marie, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona w żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl nas grzesznych. Nynii i w godzinie śmierci naszej, stróż łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Maters Boża, módl za nas grzesznych. Nyni i w na śmierci naszej, stróż Was łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maters Boża, módl za nas grzesznych. Nyni i w godzinu śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona wód żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Mate Boże, módl się na zrzesztu, nyni i w godzinu śmierci naszej, Zdrowaś Maryjo łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona wód żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Mate Boże, módl się na zrzesztu, Młynie o godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, módl za nas grzesznych. Młynie w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Maty Boża, módl za nas bierzchni nyni i śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona w żywota Twojego Jezus. Święta Maryja, Matę Boża, maluj za nas wiesz, nyni i w godzinę śmierci naszej. O Ojcu i Synowi Duchowi Świętemu, jak było na początku, nyni i poświęć czas i na wieki. Amen. O nasz Luby Jezusy, chrósty nam naszych wichry, zachorony nas w widłowniu Zaprowadził wsi dusze do nieba, a osobliwo ty, jak i najbliższe, potrzebują twojego młodego serca. Tajemnica druga: Niebo wstąpienie Pana Jezusa. W tym dziesiątku pomódlmy się za wszystkich naszych dobrodziejów, tych, którzy na wszelkie możliwe sposoby nam pomagają. Przede wszystkim za tych, którzy pomagają materialnie, finansowo, ale także za tych, którzy pomagają swoim pracą swoim dobrym słowem, uśmiechem, swoją radością, którzy podnoszą nas nie tylko tak jakby dbają o stronę taką materialną, fizyczną, ale i też naszą duchową. Ojcze nasz, któryś jest z niebie święty, imię twoje przyjdź królestwo twoje, bądź wola twoja jak w niebie tak i na ziemi. Chleb nasz na suszny, daj nam dzisiaj i proste nam prowadzi winy jak my w nas, i nas z spokósu, ale nas widlukałom. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boża, maluj za nas grzesznych, nyni i w godzinu śmierci naszej. Amen. Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nienych w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nienych w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, małico nas grzeszne, Nyni i w godzinę śmierci naszej, stróż Waszy Maryjo łaski pełna, Pan z tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, małico nas grzeszne, nynie i w godzinę śmierci naszej, stróż Waszy Maryjo łaski pełna, Pan z tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych, nynii i w gdy do śmierci naszej. Amen. Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nynii i w gdy do śmierci naszej. Amen. Zdrowaś łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl za nas grzesznych, niniejszy i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, Nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, Mówi się o nas grzesznym, i w godzinę nasz, Amen. Chwała Ojcu i Synu Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i po czas, i na wieki wieczni. Amen. Chwała wdzięcznej Jezusowi, prosi nas o nasze grzechy, zachowaj nas w grzechie pokojowym, prowadź dusze do nieba, a osobno tych, którzy największe potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajnica trzecia, zesłanie Ducha Świętego, odmów się aby Duch Święty dawał nam potrzebną na co dzień mądrość, abyśmy zawsze podejmowali dobre decyzje, abyśmy umieli rozpoznawać dobro i zło, odróżniać jedno od drugiego i za tym dobrem iść. Ojcze, nasz, który jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jak w niebie, tak i na ziemi. Wlip nasz i na daj nam Słochje, i prostej nam rołny nasi. Jegi my prościamy, my winowajcie w naszym, i nie nas z pokusku, ale wyskule nas wiedług Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Ciała Marii, za nas nyni i po dniu śmierci naszej. Stróżaś łaski pełna, Pan z Tobą błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego Jezus. Cześć, Marię, Boże, modlić się nadchryśnię. Nyni i w śmierci naszej. Strowaś Maria łaski pełna, Pan z Tobą błogosławiona między niewiastami, błogosławiona wodz żywota Twojego Jezus. Cześć, Marię, Matko Boże, módl się nadchryśnię. Nyni i w godzinę śmierci naszej. Strowaś Maria łaski pełna, Pan z Tobą błogosławiona między niewiastami, błogosławiona wodz żywota Twojego Jezus. Święta Marię, Maty Boże. Molisz za nas grzecznie. Nyni i w godzinę śmierci naszej, Amen. Dziewa, święta Maria, łaski pełna, Pan z Tobą poguszowiona, ścisłym między niewiastami poguszowiona wodz żywota Twojego Jezus. Cześć, Damo, Maria, maty Boże. Molisz za nas grzecznie. Nyni i w godzinę śmierci naszej, Amen. Zdrowaś święta Maria, łaski pełna, Pan z Tobą poguszowiona, Ty między niewiastami poguszowiona wodz żywota Twojego Jezus. Cześć, Damo, Maria, maty Boże. Molisz za nas grzecznie. Nim i gdy na śmierci naszej Amen. Zdrowaś Maryjo łaski pełna Pan z tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony od żywota twojego Jezus Święta Maryja, Maty Bożą, nas, Maryjo Matko Boża Małoysa Nazareńska Nim i gdy na śmierci naszej Zdrowaś łaski pełna Pan z tobą błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona od żywota twojego Jezus Święta Maryjo Matko się Małoysa Nazareńska Nyní i w godzinę śmierci naszej, Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych. nyni i w godzinę śmierci naszej, stróż Was Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl za nas grzesznych. I nasze. Ojcu i synowi, duchowi świętemu, jak było na początku, my nie pośredniaci, na ty. Ludu Jezusa, prosty nam naszych niech zachorony nas zbyt dobmiu pękam nowo, zaprowadź dusze do nieba, a osobliwo ty, jak i najbliższe, potrzebują Twojego miłosierdzia. Tajemnica czwarta w niebo Najświętszej Maryi Panny. Módlmy się. Za wszystkich, którzy prosili nas o modlitwę, którym obiecaliśmy modlitwę. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź w Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chlip nasz nasłuszny i nam sywojny, i prosty nam praweny nasi, jak i my prościałem o winowajce nasi, i nam wydy nas z a my wysłany nas i Zdrowiaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona w odżywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, maluj za nas grzesznych, nyni i w godzinu śmierci naszej. Zdrowiaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona w odżywota Twojego, Jezus. Święta Maryja, Maty Boże, maluj za nas grzesznych, nyni i w śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc Żywota Twojego Jezus! Święta Maria, Boża, liczny, nynie na Strowaś, Maryjo, Matko Boża, mała za nas wzryszcz, i w i śmierci naszej. łaski pełna, i Tobą błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl za nas grzesznych, nyni i w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl za nas grzesznych. Nyní i Zdrowaś łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiona od żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas grzesznych. Nyni i godzina śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, i błogosławiona od żywota twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, nas Nigdy w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nas i Nigdy w godzinę śmierci naszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl nas grzesznie. Nyni i włodzy na naszej amen chwała ojcu i synowi duchowi świętemu jak, jak była na początku i nienie po i na wieki wieczni. amen o nasz dobry isus prosty nam nasze grzechy zachorony nas z w bitwą zaprowadzi zaprowadź do nieba niego Ty, jak i najbliższe potrzebują twojego miłosierdzia tajemnica piąta ukoronowanie matki bożej na królową nieba i ziemi tygodniu modlitw za misjonarzy. Módlmy się za wszystkich misjonarzy obecnie posługujących na misjach o no nowe powołania misyjne. Nie tylko y, kapłanów, ale także siostry zakonne, braci zakonnych, lekarzy, nauczycieli, przedsiębiorców, wszystkich, którzy wyjeżdżają, wolontariuszy, którzy wyjeżdżają, by właśnie służyć dziełu ewangelizacji, dziełu y, też rozwoju tego świata, tego świata właśnie poprzez naukę, pracę, pomoc y, tym krajom, miejscom na tym świecie, gdzie, gdzie jeszcze nie znają albo słabo znają Chrystusa i taką pomoc też w wymiarze intelektualnym, materialnym. Ojcze nasz, któryś jest niebiświęciem i nie Twoje, przyjdź Królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Klim nas na daj nam wszechobecny i prosty nam prowele nas, jak i my o obronować sami, i nie obronować nas z a pokusu, aby wy nas jedną Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławionych od żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, modl się za nas, Nyní v hodinu smrti našej jaźni. łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony wodzie żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Mate Boże, módl się nas grzesznych. Nyni w godzinę śmierci naszej łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona od żywota Twojego, Jezus. Święta Maria, Matko Boża, módl się Nyni i naszy, ja Zdrowaś, Maryjo, łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boże módl nas grzesznych. Nyni i w godzinę śmierci naszej, zdrávaš łaski pełna, Pan z tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota twojego Jezus. Święta Maryjo, Maty Boża, módl za nas grzesznych nyni i w godzinę naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo Mate Boże, mòłaj se nas griżeć, nyni i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo Mate Boże, mòłaj se nas grieżeć, Nynii i Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się nas grzesznych. Nynii i w godzinę śmierci naszej, Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiona owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się nas grzesznych. Nyni <coughs> i w godina smarti naszej Ań. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławioność między niewiastami i błogosławiona pod żywo Twojego Jezusa. Svata Maria, Mate Boża, molysa na zlyszna, nyni i w godinu smęti naszej Ami. Pała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak było na początku, nyn i po wszyscy i na wieki wiecznie. Wiek. Wiek. Amen. Amen. O nasz Luby, Isuse, prosty nam nasze kichy, zachoruj nas w ogniu wogniu zaprowadź do nieba, a osobliwo Ty, jak i najbliższe, potrzebują Twoją serdca. O Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno kolebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem Swoim nas pojednaj, Synowi Swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Wiczne spoczywania daj im Hospy, wiekowiczne nechajemskity. Ach spoczywaj do Amen. Chcę i Syna i świętego Ducha. Amin. Dziękujemy za wspólną modlitwą. Se vidnjogo i v njomu storene. Se vidnjogo i v njomu storene. Yomu za slava. Yomu za slava. Yomu za vse slava naviki ami io vos abseslava io vos abseslava io vos abseslava naviki ami